Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, powrócimy sobie tutaj do odsłuchiwania naszego drogiego pastora Lewandowskiego z jego wykładu, w jakiego Jezusa wierzy. Rzeczywiście tylko Chrystus katolicki jest prawdziwym Chrystusem, a nie żadne jakieś kucypały <clears throat> protestanckie, sekciarskie, reformowane i niereformowane. To wszystko uderza w Chrystusa, uderza w Jego godność, miłość i miłosierdzie, prawda? Wypacza je. Zobaczmy, wypaczenie prawdy przez protestantów to nie jest wypaczenie prawdy jakiejś teorii. Prawdą jest Chrystus. Każde wypaczenie prawdy wypacza Chrystusa, który jest prawdą. Prawda to nie jest o, że jest sobie Chrystus, tak, i tam coś sobie powiedział i my wykrzywiamy to, co on tam sobie powiedział, jakąś tam jego filozofię, nie? Nie. Dotknięcie tego, co tej prawdy Chrystusowej jest dotknięciem samego Chrystusa. Wypaczanie prawdy Chrystusowej jest wypaczaniem Chrystusa. Tak? Więc zobaczymy sobie tutaj teraz pewne rzeczy. Będzie tutaj mówił trochę o czyśćcu. Tam wcześniej mówił o ekumenizmie. Ekumenizm jest rzeczą dobrą, słuszną i naukową, prawda? Ale trzeba go właściwie prowadzić, nie? Czyli ekumenizm to jest, tak jak mówi Watykan, Sobór Watykański II, Kościół stwierdza, że w każdej religii są jakieś promyki prawdy, co jest prawdą, nie? Protestantyzm ma trochę racji, ta racja jest trochę i w judaizmie, i po innych religiach, tak? Więc dostrzegając te prawdy, prawda, mogą te prawdy, prawda, te światła podobieństwa do prawdy Chrystusowej mogą nam posłużyć właśnie w ewangelizacji, jako pomoc do zbliżenia się do tych religii, co wcale nie jest równoznaczne z tym, że zaraz trzeba tam iść i uprawiać to, co oni robią, prawda, tylko po prostu zbliżyć się do nich i właśnie na bazie tych prawd bardziej lub mniej Chrystusowej, ale jakieś tam prześwity mogą być i są, zbliżać się i prowadzić ich do pełni prawdy, która jest tylko w Kościele rzymskokatolickim, a nie po żadnych sektach. Więc ekumenizm jest tłumaczeniem i przedstawieniem Ewangelii niezafałszowanej, a nie, że tam prawda, się jakieś umizgi robi i unika mówienia prawdy. Dobra, przejdziemy sobie teraz tutaj do pastora Lewandowskiego i będzie mówił tutaj dalej swoje kazanie.
Z powodu posłuszeństwa Bogu, okay? Niż być w tłumie ludzi, którzy nie szanują Słowa Bożego, którzy nie mają do Niego żadnego respektu i wybierają poprawność polityczną,
No to jest właśnie to, że to jest końcówka jego myśli o ekumenizmie. No właśnie, protestantyzm nie ma żadnego respektu do Słowa Bożego. Widzieliśmy to chociaż w ostatnich nagraniach, budowa teologii na pół zdania ze Słowa Bożego. O, no to jest naprawdę respekt.
wybierają korzyści społeczne, często też finansowe, niż posłuszeństwo Bogu. Niż posłuszeństwo objawionej w Jego Słowie woli. Idźmy dalej. Kolejnym kłamstwem o naszym Panu Jezusie Chrystusie jest kwestia ofiary Chrystusa. Kwestia ofiary Chrystusa. Religia powszechna nie wierzy, że ofiara Jezusa Chrystusa na krzyżu jest ofiarą wystarczającą i w pełni zrealizowaną za grzechy człowieka. Skąd
Proszę pokazać dokument Kościoła. Nie skąd to wiemy i swoje farmazony, tylko oficjalne dokumenty Kościoła proszę pokazać, które mówią tak, jak ty głosisz.
taki wniosek? Mówi o tym chociażby koncepcja tak zwanego czyśćca. Tak? Czym jest czyściec? Według definicji <clears throat> czytamy, że czyściec to przejściowy stan, który trwa do chwili powszechnego zmartwychwstania. Dostępują go dusze osób umierających w łasce, ale które nie są całkowicie oczyszczone. Według tego dogmatu Boże Miłosierdzie dopuszcza możliwość oczyszczenia miłości z egoistycznych przywiązań, do których doprowadziły popełnione grzechy.
A więc widzisz, co czytasz? Czyściec jest owocem miłosierdzia. W Apokalipsie pastorze Lewandowskiego jest napisane, że tam nie wejdzie nic nieczystego. Tak? Nic nie wejdzie nieczystego do nieba. Teraz, pastorze Lewandowski, czy każdy umiera bez grzechu? Taki już niepokalany, gotowy, żeby wejść do nieba? Nie. Nie. I tutaj, pastorze Lewandowski, sobie proszę, albo proszę nam wyjaśnić, no i tutaj znów sekciarze będą uskuteczniać koziołki, czym jest owo więzienie, o którym mówi Chrystus, z którego się nie wyjdzie, dopóki się nie odda żadnego grosza. No i pytam protestantów, czy to jest Aleja Szucha, czy to jest Pawiak, czy może, no nie wiem, Twierdza Zamojska.
No nie wiem, no ja tak próbowałem kiedyś poszperać w internecie, o jakim więzieniu Bóg mówi, ale jakoś tak nie ma tam adresu. To samo Chrystus mówi o dużej chłoście i małej chłoście. No to przepraszam, kiedyś byłem we Wrocławiu, pamiętam, na środku rynku jest taki pręgierz, no i jak tam słuchałem jakąś przewodniczkę, która prowadzała jakąś grupę, się tak podpiąłem trochę, no to mówiła, że jest to prawdziwy pręgierz, taki już tam z XIV chyba wieku, nie? No to trochę tam tych ludzi wychłostali, no to nie wiem, rynek we Wrocławiu jest dość spory, więc może tam będzie taka kolejka i będą nas chłostać, więc co to jest to więzienie, z którego się nie wyjdzie aż do spłaty ostatniego grosza? Czym jest wielka i mała chłosta, o której Chrystus mówi w przypowieści? Ja nie chcę czytać tego wszystkiego, żeby nie przedłużać, ale ci, co znają Słowo Boże, powinni wiedzieć, znać te fragmenty i kojarzyć, o co chodzi. Tak samo święty Paweł pisze, że ten, którego dzieło spłonie, sam ocaleje jakby przez ogień. O jakim ocaleniu jakby przez ogień pisze święty Paweł? Proszę to ładnie wyjaśnić, pokazać, pod jakim pręgierzem będziemy biczowani, w jakim mieście, pokazać adres więzienia, w którym się będzie siedzieć, no i jakiś ogień. Czyściec jest doczyszczeniem nas, jest to przestrzeń stworzona przez miłosierdzie Boże, w której wypłacamy się sprawiedliwości Bożej. Tak? Dopełniamy naszego uświęcenia. Tam się dopełnia nasze oczyszczenie, by osiągnąć stan doskonałości. I są, choć nie ma słowa czyściec, prawda, to jednak są pewne aluzje, takie myśli Chrystusa i apostołów, które naprowadzają nas właśnie na rzeczywistość czyśćca, która jest przejściowa, która jest czasowa. Tak? Tak jak chłosta nie jest potępieniem, prawda? Jak więzienie, z którego się wyjdzie, też nie jest piekłem. No i ocalenie jakby przez ogień to też nie jest piekło, bo jednak ten, który przez ten ogień przejdzie, ocaleje, czyli będzie zbawiony, tak? Więc tutaj na tych fragmentach protestantyzm się wyłoży, bo nie rozumie przede wszystkim tych fragmentów, one pewnie nie są natchnione dla nich, a przede wszystkim to, czego nie rozumieją, to jest właśnie to, że czyściec jest darem miłosierdzia Bożego. O tym to czyta pastor, tylko że właśnie jeśli się ma cielesną mentalność, nie ma się Ducha Świętego, no to się myśli tak, jak się myśli. Czyta się, a się nie rozumie, nie?
Ciężar kary czyśćcowej zależy od rodzaju oraz liczby popełnionych grzechów. Oczyszczenie dokonuje się przez ogień, który nie jest fizycznej natury, lecz jest bólem duchowym, wynikającym z uświadomienia sobie miłości Boga i własnych niedoskonałości. Innym oczyszczającym cierpieniem jest tęsknota za Bogiem. Tak mamy w definicji czyśćca. No więc człowiek umierający w łasce musi być doczyszczony. Tak mówi definicja. Ok?
No, człowiek, który zbudował dla Chrystusa wychodek, prawda, albo coś ze strzechy, jest ocalony, ale tak jakby przez ogień. Czyli to jest to przejście właśnie oczyszczenia.
Więc drodzy katolicy, jeśli tego słuchacie, no to według tej definicji człowiek, który otrzymał Bożą łaskę, powtarzam, otrzymał Bożą łaskę zbawiającą. Po śmierci musi zostać dodatkowo oczyszczony ze swoich grzechów przez cierpienie psychiczne, rzekomo, które Bóg ma zadawać swoim dzieciom, zanim przyjmie ich do nieba. Oznacza to, że śmierć Jezusa jest niewystarczająca.
Nie, oznacza to, że właśnie dzięki śmierci Chrystusa, Jego nieskończonej miłości i miłosierdziu, dany nam jest czyściec jako deska ratunku. Dla tych, którzy umierając w jedności z Bogiem, jednak nie są jeszcze gotowi, by stanąć przed Nim. Tak jak protestantyzm głosi, po śmierci, tak, albo piekło, albo niebo, tak, to zobaczcie, jaka tu jest obrzydliwa ohyda protestancka. Jest sobie taki pastor Lewandowski, jest sobie taki, kto wierzy jak on, że już jest nieutracalnie zbawiony, grzeszy przez 40 lat, załóżmy, tak, bo się nawrócił jak ma 20, no grzeszy przez dziesiątki lat. I on myśli, że w takim stanie, obo już raz tam 40 lat temu, w 65 został zbawiony i on sobie zaraz pójdzie do nieba. O, tak, bez oczyszczenia, bo już go łaska oczyściła. On nie musi pokutować, on się nie musi oczyszczać, nie musi płukać swych szat w krwi baranka, o tym pisze Apokalipsa. Tak, błogosławieni ci, którzy płuczą swe szaty. To jest 22 rozdział, w 7 rozdziale Apokalipsy jest napisane, że chodzi o krew baranka, tak? To są ci w białych szatach, co wypłukali, opłukali, wybielili swe szaty w krwi baranka. A więc co to jest to wybielanie szat w krwi baranka? Co to jest to błogosławieni, którzy płuczą, nie którzy tam wypłukali 40 lat, płuczą swoje szaty w krwi baranka, czyli czas teraźniejszy, ciągły, płuczą, teraz płuczę swoje szaty, jutro, pojutrze, przez spowiedź, przez Eucharystię, przez pokutę.
Tak? No właśnie. Wybielam swe szaty, no ale pastor nie musi już wybielać, nie? W 40 lat w jednej szmacie chodzi, nie? I koniec. No, zaraz sobie tu zobaczymy pewne fragmenty jeszcze z Pisma Świętego. Czyściec jest darem nieskończonej miłości Bożej, jest owocem krzyża. Bo tam dusze idące do czyśćca są zbawione dzięki ofierze krzyża. Ale nie osiągając stopnia doskonałości, umierają w stanie, co prawda z łaski Bożej, ale jednak nie do końca doczyszczeni. Musi się w nich dopełnić oczyszczenie z brudu. I to dopełnianie naszego oczyszczenia, to może sobie przeczytamy teraz, dokonuje się już tu na ziemi. O tym dopełnianiu oczyszczania pisze święty Paweł w drugim liście do Koryntian w rozdziale 7. Tak, czytaliśmy sobie, ale oczywiście znów to jest fragment, dla protestantów nienatchniony, tak? Co prawda mają go tam w Piśmie Świętym, nie? Ale on nie jest natchniony, czyli nie zasługuje na to, aby wszedł do kanonu ich 50 wersetów, na których budują swoją teologię, tak? Bo żaden protestant nie zbuduje swojej teologii na więcej jak góra 55 wersetów. 7.1. Mając przeto takie obietnice, obietnica nie jest pewnością zbawienia, tak? Bo końcówka 6 rozdziału jest, że będę, tak, że zamieszkam z nimi i będę chodził wśród nich, czyli to jest perspektywa zbawienia, tak? I święty Paweł pisze, mając takie obietnice, sekciarze co mówią, mając pewność. Obietnica zbawienia nie jest równoznaczna z pewnością już posiadania, bo jeżeli coś komuś obiecuję, że ci dam, to nie znaczy, że Jasiu już ma w kieszeni to, co mu obiecuje. Tak? Obiecuję panu Arturowi ten długopis. Czy to znaczy, że pan Artur już go ma w kieszeni? Nieutracalnie? Nie. On jest tu obiecany, nie? Jak ładnie się zachowa, to mu go wyślę. Tak? Tu jest obiecany. Pan Artur go nie ma w kieszeni. Pan Jarosław go też nie ma w kieszeni. Ja go mogę obiecać. Tak samo Chrystus nam obiecuje życie wieczne, co nie znaczy, że my już mamy. Ale sekciarstwo po co tam? Ale dobra. Mając przeto takie obietnice, najmilsi, oczyśćmy się. Do kogo to pisze? Pisze już do zbawionych Koryntian, wierzących, mających Ducha Świętego. Dlaczego się mają oczyszczać? No bo grzeszyli. Poza tym zwróćmy tu uwagę, oczyśćmy się.
Nie oczyście się wy, my, czyli święty Paweł tutaj włącza siebie samego, który też, jak w 7 rozdziale listu do Rzymian pisze, że grzeszy. Oczyśćmy się z wszelkich brudów ciała i ducha, uwaga, dopełniając uświęcenia naszego w bojaźni Bożej. Tak? Mamy oczyszczać się z wszelkiego brudu ducha i ciała. Właśnie rzeczywistość czyśćca jest tą rzeczywistością pośmiertną, gdzie człowiek co prawda umiera w Panu, ale musi się doczyścić. I ten proces oczyszczania się tutaj, oczyszczania właśnie naszej miłości, naszej tęsknoty za Bogiem, naszego miłowania Boga i bliźniego zaczyna się tu na ziemi. Stąd niekiedy mówią, że czyściec można już tutaj na ziemi pomału zaliczać, tak? Właśnie przez znoszenie pokorne, pełne poddania woli Bożej, przyjęcie krzyża, chorób, trudów, pokus, niepowodzeń, w zjednoczeniu z Chrystusem ofiarować Ojcu, tak jak przepięknie to mówi koronka, za grzechy nasze i całego świata. No ale sekciarze po co się mają doczyszczać? Płukać swe szaty w krwi baranka? Co to? Katole niech to robią.
I tu jest problem. Jest niewystarczająca, by dokonać przebaczenia za grzechy. Potrzebna jest jeszcze dodatkowa pośmiertna pokuta. Potrzebne jest dodatkowe doczyszczenie ułaskawionego człowieka. Dodatkowo przy tej nauce naucza się, że żyjący jeszcze na ziemi mogą zapłacić księdzu, żeby ten się modlił, żeby zrobił mszę, żeby dusza czyśćcowa szybciej dostała się do nieba. To są te gregorianki, to są te wszystkie odpusty.
I to jest druga księga machabejska, księga natchniona, która od IV wieku jest w kanonie Wulgaty, ale jakoś dziwnym trafem od czasu Lutra wyleciała z kanonu ksiąg natchnionych, tak? O, w XVI wieku ksiądz Kościół dodał. Nie. Sobór w Kartaginie, synod w Kartaginie, to jest końcówka IV wieku, wymienia księgi machabejskie. Sobór Florencki na 120 lat przed Soborem Trydenckim też wymienia księgi machabejskie. Luter znał Wulgatę i tak ją przetłumaczył, że ją o 7 ksiąg skrócił.
I tak dalej, tak? Przecież ta nauka to jest kpina z Bożej łaski. To jest kpina z Bożej łaski. To jest kpina z ofiarnej śmierci Pana Jezusa Chrystusa, dzięki której wybrany, jak mówi Biblia, dostępuje całkowitego i kompletnego oczyszczenia. Uwaga, z wszystkich grzechów.
To jeszcze raz, pastorze Lewandowski. Mając przeto takie obietnice najmilsi, oczyśćmy się z wszelkich brudów ciała i ducha. Święty Paweł tutaj kpi z ofiary Chrystusa, nakazując sobie samemu i Koryntianom oczyszczenia z brudów ciała i ducha. To jest kpina z krzyża Chrystusowego, ale tak właśnie protestantyzm zna Pismo Święte. Tak zna, że nie zna, bo nie zna, ale zna, ale nie znając właśnie tworzy otoczkę, jakie to są eksperty, hermeneutyka, egzegeza, konteksty i teksty. No właśnie. To co żeśmy nieraz powtarzali. Taka fasada pseudonaukowości, tu Greka, tu to, tu siamto. Jeden fragment, pastorze Lewandowski, święty Paweł tutaj kpi z ofiary Chrystusa, tak? Bo się trzeba oczyszczać. Nie, on nie kpi z ofiary Chrystusa, ty kpisz z ofiary Chrystusa.
Powtarzam, z wszystkich grzechów. Skąd to wiemy? Ano z Biblii. List do Hebrajczyków, 10 rozdział, werset 14. Zobaczcie. Albowiem jedną ofiarą uczynił na zawsze doskonałymi tych, którzy są uświęceni.
Dobrze, i na tym zakończymy, bo dobijamy do 20 minut. Tak, jedną ofiarą uświęcił tych, którzy są, udoskonalił tych, którzy są uświęceni. Dlaczego? Dlatego, bo Chrystus złożył raz ofiarę na krzyżu, tak? I my tą ofiarę mamy, my tą ofiarą żyjemy i ta ofiara nas uświęca i udoskonala. Przepięknie to. Właśnie to o tym, co tutaj pisze pastor, znaczy pisze Słowo Boże, nie? Że nas udoskonalił i uświęcił, tak, przez jedną ofiarę, no to to jest nic innego jak światło na zrozumienie fragmentu, że ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie, tak? Ten, kto spożywa moje ciało, ma życie wieczne, tak? To życie przez Chrystusa, tak? Spożywając najświętsze ciało Chrystusa, żyjemy przez Chrystusa i to jest właśnie to nasze uświęcenie, to jest ta nasza doskonałość i świętość, którą przyjmujemy, przyjmując samego Chrystusa. Przyjmujemy świętość i doskonałość, która została nam dana w wieczerniku.
W Najświętszej Eucharystii. Raz ją złożył. Ale tą raz złożoną ofiarę składamy i będziemy składać aż do skończenia świata. Dokładnie tak. I na mocy tej ofiary dostępujemy uświęcenia, oczyszczenia z grzechu, z brudów ciała, z brudów ducha i ciała, tak? Na mocy tej ofiary płuczemy i wybielamy swoją krew, swoje szaty w krwi baranka. No i oczywiście spowiedź święta. Dobrze, to na następne nagranie, nie przedłużam. Pozdrawiam.